Do sukcesów Łukasza mam tutaj taki zestaw od pana Jerzego Mazura, kierowcy rajdowego, wyścigowego, pierwszego Polaka, który ukończył rajd Dakar. Mamy tutaj album z okazji 25-lecia jego muzeum, podpisany przez Patryka Mikiciuka i Jurka Mazura. Mamy tu czapkę z autografem Jerzego Mazura i kalendarz. Także jeżeli ktoś z was docenia pracę, ciężką pracę sportowców i do tego ludzi, którzy są bardzo zaangażowani w życie społeczne, a Jurek Mazur od 33 lat aktywnie wspiera orkiestrę, zapraszam do licytacji. Jaka kwota?
Od złotóweczki zaczynamy.
Od złotóweczki.
Od złotóweczki zaczynamy oczywiście każdą licytację. Bardzo dziękujemy. Już mamy 10 zł, 15 zł, 20 zł, 30, 40 i rozpędzamy się powoli.
Super, dziękuję. Dzięki.
45, 100 zł i mamy stówkę, i mamy pierwszą stówkę.
Stówka, jest stuwa przebita, ekstra.
I ja przypomnę 200 zł i mamy 200 zł. Mamy 200 zł za zestaw 3 stówki i mamy 600 zł już. Proszę, tak właśnie to się dzieje, właśnie tu.
600 zł, bardzo dziękuję. Powiem wam szczerze, że licytujecie pamiątki od człowieka, który na stałe zapisał się już w historii polskiej motoryzacji.
O, zamienimy się tylko, bo ja... 800 zł mamy.
Myślę, że będzie to niesamowita pamiątka.
Mamy już 800 zł.
800.
Mamy 800 zł.
To jest coś niesamowitego.
Mamy 800 zł po raz pierwszy za... Czy ja mogę to otworzyć?
Bardzo proszę.
O.
Muszę wam powiedzieć z tej perspektywy, że oni mają strasznie ciężką pracę. Te reflektory mocno świecą po oczach.
Do czasu. To się przyzwyczaja człowiek.
To jest przyjemność, przyjemność robić takie rzeczy.
Okej, czyli w przyszłym roku może się uda, jeżeli da radę. O, piękna czapeczka w wyścigowym kolorze czerwonym.
Piękna czapeczka. Czerwony, my lubimy czerwony.
Najszybszy.
Czerwony jest najszybszy, dokładnie.
Dokładnie.
Co tam?
Do tego płyta, to jest też bardzo charakterystyczna rzecz, bo pan Jerzy skomponował utwór specjalnie dla Roberta Kubicy. Robert podobno bardzo się ucieszył z tego utworu. Ja go nigdy nie odsłuchałem, nie mam odwagi, bo tak jak pan Jerzy jest wybitnym kierowcą, nie wiem, czy jest wybitnym muzykiem, także dzisiaj obiecuję, że się odważę wysłuchać tego numeru.
Z podpisem oczywiście, z podpisem.
Z podpisem oczywiście tak.
Czapeczka też podpisana.
Tutaj mamy piękny, piękny autograf z napisem Dla dobrego serca, podpisane właśnie Patryk Mikiciuk oraz Jerzy Mazur. Album pokazuje, mówi o osiągnięciach Jerzego, ale też pokazuje najważniejsze pamiątki, które są w jego muzeum.
Nie będziemy prezentować, trzeba to wylicytować.
Trzeba wylicytować. Przyznam, że to jest album limitowany do 80 sztuk, podarowany tylko i wyłącznie ludziom związanych z motorsportem.
I są
Dwa albumy zostały wylicytowane, znaczy jeden został wylicytowany w ramach WOŚP-u,
Uważaj, jak to tak...
No, co tak odłożyłem?
drugi jest tutaj w Koźminie, także wyjątkowa sytuacja.
Niesamowite. I mamy dalej 800 zł.
800 zł.
Mamy 800 zł po raz...
Jak to kolega mówił, jeżeli ktoś jest w stanie skonsultować z księgową, żoną, mężem,
I mamy 1000. I
Mamy
1000 zł.
mamy tysiaczka.
tysiaczka!
Wielkie brawa.
Dzięki serdeczne.
1000 zł. Proszę Państwa, taki opis przedmiotu, tak dokładny, to jest coś niesamowitego.
Kolejna rzecz, to są takie emocje, że ja sam zapomniałem, co tutaj jest w tym kartonie. Kolejna rzecz to jest kalendarz z autografem pana Jerzego, z jednym z samochodów, które stoją w muzeum. To jest Porsche przygotowane na rajd Monte Carlo Classic.
901.
które startowało bodajże w 2013 roku. Auto z 73 roku na pięknym zdjęciu w każdym biurze, w każdym domu będzie się rewelacyjnie prezentować.
Niesamowite, piękne i ma...
1000 złotych.
Ja sprawdzę.
My tu z Arturem komisyjnie sprawdzamy każdy kalendarz zawsze.
My komisji, my patrzymy, czy...
1100, drodzy Państwo, 1100 to jest niesamowita kwota, bardzo dziękuję.
My jesteśmy tacy szczegółowi.
Koledzy tutaj sprawdzają, czy aby daty się na pewno zgadzają.
Czy wszystkie... Ale jest styczeń, proszę Państwa, 2026.
Jest styczeń 26.
No to już...
Tak, to zdąży jeszcze się załapać na przyszłoroczną edycję.
<laughs> Tak, żeby kolejny finał zaznaczyć.
1100 zł, tak?
1100 zł.
1100 zł, jeżeli ktoś z Państwa chce być posiadaczem. 1500, tak wspaniałej pamiątki.
1500 zł. 1500 zł. Cudownie.
Tak jest, wielkie brawa!
Wielkie brawa.
1500 zł mamy, 1500.
Powiem Wam szczerze, że pan Jerzy w tym roku obchodzi 75. urodziny w październiku i myślę, że takie gesty w stosunku do orkiestry, którą wspiera, którą bardzo lubi, sprawią mu więcej radości niż nie wiadomo jak wyrafinowany prezent. Także serdecznie dziękuję raz jeszcze. Ale myślę, że to nie są ostatnie podziękowania.
Dokładnie. 1500 zł po raz drugi w takim układzie. Czy mamy po raz drugi?
1500 zł po raz drugi.
Tak. 1500 zł po raz drugi.
Oczywiście osoba, która wylicytuje, bardzo chętnie przekaże zdjęcia z momentu, gdy pan Jerzy podpisywał te wszystkie gadżety, także myślę, że będzie to fajna pamiątka. Co jeszcze ciekawego? Album jest podpisany przez Patryka Mikiciuka w dniu, gdy uruchamiali po raz pierwszy Warszawę z numerem 000001. Także to też jest taki bardzo charakterystyczny moment, jeżeli chodzi o polską motoryzację. Było to właśnie podpisywane przy okazji uruchomienia tego samochodu, gdzie mogliśmy w tym uczestniczyć. Także historii z tym jest mnóstwo związanych.
Tak, to mają do siebie pamiątki, że one właśnie przechowują tą historię i jeśli ją usłyszymy, to wtedy zachowują już w ogóle się w pamięci, więc niesamowite przedmioty, niesamowite rzeczy.
1500 po
Mamy
1500 zł.
raz drugi.
1500 zł, drodzy Państwo, 1500 zł, 1500 zł po raz drugi, drodzy Państwo, musimy się tutaj
1500 po raz drugi.
Ja tylko się...
streszczać, więc drodzy Państwo, trzeba nadać tempo tej licytacji. 1500 zł po raz drugi, 1500 zł po raz drugi. Mamy naprawdę niesamowite przedmioty, których już nie będzie nie będzie już takiej licytacji.
Nie będzie, nie, nie, nie. Wydruk był limitowany, także jest to temat zamknięty, jest to jedyna w swoim rodzaju pamiątka, inspirująca, bo ja przyznam szczerze, że dokonania sportowców, zarówno pana Jerzego, zarówno Łukasza Borowskiego, one są takim motorem napędowym dla mnie na pewno. Mam nadzieję, że też dla was, mam nadzieję, że dla młodych ludzi to też będzie świetny przykład, jak można realizować marzenia, jak można dążyć do celu. Także dla mnie jest to ogromny symbol, zarówno te przedmioty, jak i ta kwota, która jest wylicytowana. 1500 zł po raz drugi.
Tak jest, wiele osób licytowało przejazd, więc myślę, że to będzie idealna rzecz. Jakby się jej na przykład nie udało wylicytować przejazdu, mi się wydaje, że to będzie jak najbardziej godne zastąpienie. Więc drodzy Państwo, 1500 zł po raz drugi, 1500 zł po raz drugi. Tak jest.
Czy będzie 1500?
Po raz trzeci, czy jeszcze będzie jakaś inna kwota?
Jeszcze musimy chwilkę poczekać, tak jest, drodzy Państwo.
Czekamy.
Chwileczkę, chwileczkę poczekamy i myślę, że będziemy zmierzać.
Ja generalnie muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tego, co tutaj się dzieje, co Państwo robicie i ogromny szacunek za to dla mnie.
Bardzo dziękujemy. Ja jeszcze przedstawię pana, bo tak wszedł pan tutaj na scenę z buta i proszę państwa, to jest pan
Z biegu. <laughs> Sławek Skalski.
Sławek Skalski, który jest pasjonatem, a może pan opowie trochę o sobie, w sensie czym się pan...
Nie ma tu czego opowiadać, jestem pasjonatem motorsportu i bardzo...
Jak to nie? Pasjonat motoryzacji. Kto ma w ogóle, kto ma w domu album z 25 lat, 25-lecia Muzeum
Już tutaj szykujemy młoteczek.
Ja się przygotowywać.
Motoryzacyjnych w Wałbrzychu? No tylko i wyłącznie pasjonat motoryzacji. Nikt z nas normalny taki człowiek chodzący.
Ale drodzy Państwo, proszę zwrócić uwagę na ludzi, którzy osiągają sukcesy w motorsporcie, większe, mniejsze. Oni poświęcają na to mnóstwo czasu, mnóstwo energii i to są naprawdę ludzie, którzy mogą być dla nas przykładem. Także ja na to patrzę bardzo szeroko. To jest inspirujące, także 1500 po raz drugi.
Tak jest.
1500 zł po raz drugi. Czy będzie jeszcze jakiś ruch? Nie mamy, więc myślę, że będziemy zmierzać ku temu, by powiedzieć 1500 zł po raz ostatni, więc proszę czynić.
Także zrobię to też w zwolnionym tempie. Serdecznie dziękuję. To była ogromna przyjemność. 1500 po raz trzeci.
I wielkie brawa.
Wielkie brawa, drodzy Państwo, wielkie brawa.
Dziękujemy. Dzięki śliczne.
Serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy. Dziękujemy za wsparcie naszego sztabu. Dziękujemy za udział w licytacji i tak szczegółowe przedstawienie. Teraz będziemy musieli, Łukasz, naprawdę stanąć na najwyższych.
Tak jest. Artur.